Powstanie trwa, trwa tak codziennie, choć dzisiaj nam nie grozi śmierć. Wolność tą samą ma cenę, nigdy nie poddaj się.
Pianista bez palców, odcinek szesnasty. Karkonosze. Rankiem, a właściwie wczesnym rankiem, pani Stefania zrobiła kanapki dla pakujących plecaki. Tadeusz i Kasia mieli tego dnia zamiar zdobyć Śnieżkę. Po drodze już w Przesiece przystanęli przy wodospadzie. Nie była to Niagara, ale urok jego był wielki. Dwie kolejne kaskady wyryły w blokach skalnych opadające stromo rynny. Woda huczała jednostajnym ostinato, jak smyki po co najmniej kilku kontrabasach. Wokół wysokopienny, mieszany las. O tej porze nie było tu nikogo. Przysiedli na chwilę na omszałym głazie, rozkładając mapę. Szlaki kończyły się na granicy państwa. Dalej droga wiodła ostro pod górę. Las tracił swą bujną, zieloną szatę, aż w końcu pozostały same kikuty suchych drzew sterczących pośmiertnie w niebo. Tylko porośnięte krzakami skalne rumowiska przywracały tej krainie żądzę życia. Po dwóch godzinach dotarli do przełęczy, którą z obu stron porastała już kosodrzewina. Spośród niej nagle wykwitła postać ludzka w zielonym mundurze. W słońcu błysnął przewieszony przez ramię pistolet maszynowy. Obok w wysokiej trawie wylegiwał się drugi żołnierz. Grzecznie salutowane, ale i stanowcze dzień dobry uzmysłowiło Tadeuszowi, że doszli do granicy. Pas zaoranej świeżo ziemi oddzielał Polskę od Czechosłowacji. Jeden raj od drugiego. Wopista przyglądał się na przemian turystom i ich zdjęciom w dokumentach, aż jego twarz rozjaśnił uśmiech adresowany wyraźnie do Kasi, której był rówieśnikiem. Proszę bardzo, tam na lewo jest ścieżka do polskiego schroniska Odrodzenie. Parę minut stąd, można tam coś przekąsić. Państwo wracacie, czy będziecie tu nocować?
Jednak postanowili iść dalej wzdłuż granicy, czerwonym szlakiem przez Szyszak i Śląskie Kamienie w stronę Śnieżki. Po lewej stronie grani odsłaniały się widoki na całą Kotlinę Jeleniogórską, a potem na Wielki Staw. Po prawej była niedostępna Czechosłowacja. W pewnym momencie Kasia przełożyła nogę przez słupek graniczny. Tato, czy ja kiedyś będę za granicą? Tego dnia dotarli do schroniska Samotnia. Skalne żleby okalały tu mały staw i odbijały się w nim jak odwrotność rzeczywistości. Z trudem udało im się załatwić nocleg w sali jadalnej, gdzie było już sporo studentów, rozstawione śpiwory i materace biorących udział w górskim rajdzie. Pokoje zajmowali od kilku dni himalaiści, którzy trenowali wspinaczkę na strome zbocza. Gwar mieszał się z brzęczeniem gitar. W kącie przy tlącym się kominku grupa studentów, głównie męska, skupiła się wokół himalaisty. Jego okalana lwią grzywą twarz wydawała się Tadeuszowi znajoma. Może widział ją w jakiejś kolorowej gazecie, może w kronice filmowej. Gestykulując żywo i podskakując trochę jak małpa, opowiadał o zdobywcach Everestu. Mnie się dotąd nie udało, choć na kilku ośmiotysięcznikach już pewnie wiecie, byłem. Oczywiście lazłem tam zimą, latem to nie taka sztuka, no i bez butli. Tak jak pierwsi himalaiści. Byli przecież tacy, co tam weszli i nie zeszli, taki na przykład Wilson, Anglik. W Himalajach zwyciężyć to znaczy przeżyć. Tlen. Tlen to jest największy problem. Dacie mi odetchnąć? Kolego starszy, jak masz na imię? Yy, podaj mu akordeon. Tadeusz pomógł niewidomemu Leszkowi wypakować starego Weltmeistra. Czynił to z pewnym nabożeństwem, ale Leszek zamaszyście zarzucił sobie paski na ramiona, a rozpięty miech zaharczał wszystkimi barwami. Kasia ulokowała się przy himalaiście, który jakby niechcący objął ją ramieniem i tak już trwali przez całą piosenkę, a nawet dłużej. Ona cała zasłuchana, on wpatrzony w nią. Gdzie idziesz, człeku uparty? Tam jeszcze nie był nikt. Jest rok trzydziesty czwarty, chcesz pierwszy zdobyć szczyt.
Quo vadis, człeku uparty? Jeszcze tam nie był nikt. Jest rok trzydziesty czwarty. Chcesz pierwszy zdobyć szczyt. Na starym samolocie z Anglii do Indii szlak przebyłeś z łaski Bożej. Czy wierzysz w Boga tak? Przed tobą Himalaje, bieleje w słońcu grzbiet. Hej, Wilson, wyżej, dalej, przed tobą Everest. Ostrzegał cię przed śmiercią stary buddyjski mnich. Od góry większa wierność marzeniom. W ciszy krzyk. Każdy ma swój Everest. Tam się wspina granią dnia. Między złem a mniejszym złem, nad przepaścią, co bez dna. Quo vadis, Matko Nieboska, wtulając w piersi dziecko, na słabych płyniesz nogach, górską kamienną ścieżką. Ty, Madonno nieświęta, arabska czy żydowska, czyś od głodu spuchnięta, ty, Madonno nieboska, indiańska czy kurdyjska, z rezerwatu czy z getta, czy z łagrów syberyjskich przed przemocą uciekasz, że też nogi tak mogą tyle świata przemierzyć. Żyjesz, bo masz dla kogo, idziesz, bo ciągle wierzysz. Każdy ma swój Everest. Tam się wspina granią dnia. Między złem a mniejszym złem, nad przepaścią, co bez dna. Każdy ma swój Everest, wydeptany własny szlak. Ten szaleńczy cel we mgle, póki starczy tchu i lat. Każdy ma swój Everest.
Akordeonista Leszek zmienił register na barytonowy. Himalaista przestał obejmować Kasię, za to konfidencjonalnie szeptał jej coś do ucha. To coś wywoływało uśmiech, który rozjaśniał jej twarz, ujawniając dołeczki na policzkach. Jakiś mężczyzna w narciarskiej czapce przysiadł się i gdyby nie to niezbyt sezonowe nakrycie głowy, Tadeusz miałby pewność, że już gdzieś go widział. Czy to nie było we wrocławskiej Syrenie? Czeskie piwko próbował pan? To z ich schroniska. Mam tu jeszcze w plecaku buteleczkę. Nie dali nam przejść na drugą stronę, a panu udało się? Letni narciarz zamilkł, ale nie dał za wygraną. Miałem szczęście, naprawdę wyśmienite. Może pan coś ma na sumieniu? Ci wopiści takiego zawsze wyczują. <laughs> No, no. Oczywiście proszę to potraktować jako żart. Proszę tak nie żartować. Każdy ma coś na sumieniu. Pan nie ma? Tadeusz wstał i sprawiał wrażenie, jakby rozglądał się za toaletą. Chciał w końcu usiąść przy córce, ale nie dostrzegł jej. Zniknął też himalaista. Akordeonista śpiewał dalej, a wokół niego skupiła się grupka zasłuchanych studentów. Nie było miejsca gdzie indziej i Tadeusz wrócił do znajomego nieznajomego z nadzieją, że ten da mu spokój. Wsłuchiwał się bardziej w barwy akordeonu niż w słowa ballady. Zatęsknił naraz za tym instrumentem, który towarzyszył mu w partyzanckiej niedoli. Wówczas doszedł już do dużej wprawy w operowaniu basami, a prawej ręce tylko brakowało oktaw. Gdyby tak odwrócić instrument, myślał, to lewa ręka mogłaby biegać po klawiaturze, a prawa po basach. Do basów nie potrzeba pięciu palców. Wystarczyłyby dwa. Wtedy może mógłbym... Ładna piosenka, prawda? Tak. To co z tym piwkiem? U nas w sklepie pan takiego nie kupisz, hmm? Niemcy też mają dobre, a Anglicy? Próbował pan tego angielskiego portera? Tadeusz odezwał się i wpadł w pułapkę. Ja w Anglii nie byłem i chyba nie będę, może gdybym miał tam rodzinę. Pan to światowy, na pewno kogoś zna za granicą, tą dalszą, nie tą obok. Szukam kogoś, kto miałby tam kogoś. Chodzi o drobną przysługę. A gdybym kogoś tam miał, to niby gdzie?
Londyn trafiłem? Tadeusz był już zaniepokojony i to wcale nie przypadkową rozmową. Czy na pewno przypadkową? Bardziej niepokoiła go przedłużająca się nieobecność Kasi. Ballada przestała mu się podobać, choć słuchał refrenu mimo woli. Każdy ma swój Everest, wydeptany własny szlak, ten szaleńczy cel we mgle, póki starczy tchu i lat. Prawie wybiegł przed schronisko, gdzie także nie zobaczył Kasi. Natomiast letni narciarz pojawił się za nim jak cień. Proszę być ze mną szczerym. My wiemy, że pan ma rodzinę w Londynie. Bardzo mógłby pan nam pomóc, gdyby... Tato, tato, okrzyk Kasi był radosny. Wyszła z ciemności z himalaistą, płosząc człowieka, który zdążył określić się już wyraźnie jako my. Tatusiu, mam zaproszenie na ekspedycję w Pamir. To są bardzo wysokie góry w Związku Radzieckim. Pozwolisz mi jechać z polską ekipą? Kasiu, jutro mamy wejść na Śnieżkę. Dobrze, żebyś się wyspała. Widzę, że obudził pan w mojej córce nową pasję. To dobrze. Może jednak najpierw spróbowałaby swoich sił w Tatrach albo tu niedaleko na skałkach. To właśnie jej proponowałem. Nasza baza szkoleniowa jest pod Sokolikiem. Już mamy tam jedną świetną dziewczynę z Wrocławia. Nazywa się Wanda Rutkiewicz. Rozmowę przerwały błyskawice odbijające się w nocnej toni stawu i nagła ulewa. Następnego dnia Kasia zdobyła Śnieżkę. Schodzili przez Bierutowice. Nieprzypadkowa nazwa z czasu kultu jednostki, która odeszła, ta jednostka, w niebyt, daleko stąd, na Krymie. Tadeusz nie miał wątpliwości, że miało to jakiś wpływ na jego los. Nie byłby teraz tu ze swoją pełnoletnią córką. Zajrzeli jeszcze do drewnianego ewangelickiego kościółka, który przyciągnięto wołami z Norwegii z nad jeziora Wang. Kaprys pruskiej hrabiny. Kasia nie była tak kapryśna, ale gdy ponownie zeszli do przesieki, chciała jeszcze raz obejrzeć wodospad. Po nocnej burzy woda przewalała się już nie kontrabasowo, ale z hukiem. Nie można było porozmawiać. Studenci z karkonoskiego rajdu doszli tu właśnie, a jeden z włosami do ramion zaprosił Kasię do gospody pod lipami. Musiało to być blisko, bo gestem wodza wskazał kierunek natarcia.
Czytał, grał na akordeonie i śpiewał autor Wojciech Rohatyn Popkiewicz. Fragment etiudy c-moll Fryderyka Chopina w wykonaniu Sławomira Krysy, zaśpiewany przez Urszulę Milewską. Okładka Halina Krawczyk, Jan Pawelski. Realizacja i montaż Katarzyna i Tadeusz Owsianko.
Polska żyje!